Cześć, cześć, nessip z tej strony, witam Was na kanale pump!T. Słuchajcie, dzisiaj mało merytorycznie, ale za to radośnie. Świętujemy, wczoraj e, pękło dziesięć tysięcy odsłon na kanale. Niektórzy powiedzą, że to mało, dla mnie to całkiem, całkiem sporo, właściwie powiedziałbym bardzo dużo. I chciałem Wam serdecznie podziękować za te odsłony, za subskrypcje, za miłe słowa, za słowa krytyki. E, cieszę się, że, że wracacie, że oglądacie filmy, że interesuje Was to, co, to, co robimy. E, jeszcze raz dziękuję. Odpowiadając na pytanie jednego z Was, kiedy jakiś konkurs? Konkurs będzie, oczywiście. szóstego grudnia robimy Mikołajki. Wieczorem po imprezie na torze wyścigów konnych w Warszawie. Tam będzie bieg Świętych Mikołajów, na który serdecznie zapraszamy, bo my będziemy, biegniemy. Także wieczorem wrzucę film z jakimś tam konkursem. Będą nie nagrody, ale prezenty, <laughs> prezenty łatwo do, łatwe do zdobycia. Także obserwujcie, czekajcie. Jeszcze raz dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za to dziesięć tysięcy odsłon. Mam nadzieję, że się sobą nie znudzimy i <laughs> będziecie często, często wracać. To co? Do następnego razu. <laughs> No cześć, pa.